Znajomi pochwalili twoją decyzję czy skrytykowali?
Pochwalili. Zdecydowanie pochwalili, dlatego że widzieli, że jestem dużo szczęśliwsza niż byłam wcześniej, no a jednak osobom bliskim zależy na twoim szczęściu. Także kibicowali mi, przyjeżdżali, tak, wspierali, przyjeżdżali z czekoladkami, kwiatkami, kiedy byłam po operacji, cieszyli się razem ze mną, także naprawdę miałam bardzo duże wsparcie wśród przyjaciół i rodziny przede wszystkim.
Wspierali, tak.
Także osoby, które są mi życzliwe, na pewno mi pogratulowały dobrej decyzji.
Ale spotkałaś się z krytyką.
Spotkałam się z krytyką, ale wiesz co, wydaje mi się, że czegoś takiego po prostu nie da się uniknąć, dlatego że ludzie są różni.
W większości wynika to z zazdrości.
Powiedzmy sobie szczerze, tak, zazdrości, z zawiści, czy po prostu z takiej naturalnej chęci ludzi do komentowania czegoś, tak? Nie znają tematu, ale mimo wszystko będą chcieli coś powiedzieć. Także spotkałam się z krytyką, ale myślę, że to jest taki nieodzowny element, z którym po prostu trzeba się zmierzyć.